Powiedzieć, że żyliśmy pośród dzikiej przyrody, to nic nie powiedzieć. Do zobrazowania tego, z czym mieliśmy do czynienia na naszych ziemiach tysiąc lat temu, nie wystarczy nawet Puszcza Białowieska, bo nie spotkamy przecież w niej na przykład niedźwiedzi. A tymczasem we wczesnym średniowieczu niedźwiedzie występowały powszechnie, od Bałtyku aż do samiuśkich Tater. Były wszędzie. Wilki panoszyły się jeszcze liczniej. Spotkać je można było w każdym lesie, dolinie, na łące. Nie były płochliwe jak dzisiaj. Wtedy to one były w ofensywie. Nie znały wszak smaku ołowiu. Nie było jeszcze broni palnej. Podobnie było z innymi, dziś skrajnie rzadkimi, bądź całkowicie wymarłymi już zwierzętami. Dzicz była wszędzie, a człowiek starał się wydzierać jej małe fragmenty przy pomocy ognia i topora. Ziemie polskie pod względem przyrodniczym wyglądały jak ścisły rezerwat. Mało tego, wyglądały wręcz jak plejstoceński park z filmu science fiction, bo obok stad żubrów biegały też liczne jeszcze wtedy stada wymarłych dziś turów czy tarpanów. Tysiąc lat temu świat polskiej przyrody wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj. Jak radzono sobie w tej bezkresnej dziczy we wczesnym średniowieczu? Jak polowano, jak tępiono wilki i niedźwiedzie? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Tysiąc lat temu nasze ziemie w osiemdziesięciu procentach pokrywały pierwotne lasy. Podobne były do Puszczy Białowieskiej, ostatniego ekosystemu, jaki ostał się z tamtych czasów i który może dać nam pewne wyobrażenie na temat tego, co tysiąc lat temu było powszechne i pokrywało większość naszego kraju. Jednak nawet Puszcza Białowieska nie jest tak obfita w zwierzynę, jak były najdziksze lasy w średniowieczu. Za czasów Mieszka Pierwszego ludność zamieszkująca ziemie polskie według większości historyków liczyła około jednego miliona. Najśmielsze hipotezy mówią zaś o dwóch milionach ludzi. Jedno jest pewne. Grody i ludzkie osady w tamtym czasie były jedynie wyspami na morzu niekończącej się zieleni, leśnych ostępów i nieprzebytych puszcz. Resztę stanowiły rozległe torfowiska, bagna i mokradła. Tu z kolei, by wyobrazić sobie, jak wyglądały te otwarte tereny, musimy odwołać się do Biebrzańskiego Parku Narodowego. Biebrza to ostatnia wolna i dzika rzeka w Polsce, która swobodnie wylewa, tworząc bezkresne rozlewiska. Tysiąc lat temu wyglądały tak wszystkie rzeki, włączając w to te największe, jak Wisła czy Odra.
Dziś Wisła jest okiełznana, ujarzmiona przy pomocy tam, wałów, betonowych brzegów czy innych rozmaitych kamiennych nasypów i konstrukcji. Co by się działo, gdyby tak potężną rzekę pozbawić tego wszystkiego? Woda corocznie po wiosennych roztopach wychodziłaby z koryta, zalewając wielokrotnie więcej terenów niż cała Biebrza, tworząc ogromne rozlewiska, podmokłe łąki, bagna, łęgi i torfowiska. Krótko mówiąc, coś na wzór Biebrzańskiego Parku Narodowego rozciągałoby się wzdłuż całego koryta Wisły, zajmując wielokrotnie większe połacie niż Biebrzański Park Narodowy, największy dziś park narodowy w naszym kraju. Do tego wszystkiego oczywiście trzeba dodać także inne rzeki, które wówczas były nieuregulowane i dzikie jak Biebrza. Bagna, mokradła i starorzecza były normą w pobliżu wszystkich rzek i tworzyły kolejny, dominujący po puszczach i lasach wczesnośredniowieczny krajobraz. Gdzie w tym wszystkim mieścił się człowiek? Osady i grody we wczesnym średniowieczu, owszem, z reguły budowano nad rzekami, ale w miejscach suchszych, które woda omijała, na pagórkach, wzniesieniach czy w miejscach po wykarczowanych lasach. Tak by mieć dostęp do wody, ale jednocześnie unikać zalań i podtopień. Za przykład weźmy tu gród w Gnieźnie, położony na wzgórzu Lecha. Taki system dawał także inne, bardzo istotne wówczas korzyści. Dobrą widoczność, a także sprzyjał obronności. Jak widać po tym krótkim zarysie, wtedy to jeszcze człowiek był w defensywie, a przyroda w natarciu. Dokładnie odwrotnie niż ma to miejsce dzisiaj. Owszem, karczowano lasy, ale bez użycia pił łańcuchowych i harwesterów było to żmudną, syzyfową wręcz pracą. Używano toporów i siekier, ale dodatkowo wspierano się także ogniem. Tylko w ten sposób, choć częściowo, można było pozbyć się pni po potężnych dębach czy bukach. Gdy udało się wydrzeć przyrodzie kawał ziemi, obsadzano ją uprawami. Tak wyglądała konfrontacja z roślinami. A jak konfrontowano się z licznymi wówczas dzikimi zwierzętami? Głównym narzędziem walki z dzikimi zwierzętami wciąż były jeszcze włócznie, niemal tak jak w paleolicie. Choć dysponowano już bardziej zaawansowaną bronią, taką jak łuki, a z czasem kusze, to wciąż powszechnie posługiwano się włóczniami, zwłaszcza podczas polowań z użyciem koni. Dzięki nim zapędzoną i zaszczutą przez psy zwierzynę kłuto i zabijano z bezpiecznej odległości, z wysokości końskiego grzbietu.
Mowa tu o polowaniach na grubego zwierza, o zwierzętach silnych i wielkich, żubrach i turach. Strzał z łuku w przypadku tak masywnego zwierzęcia był mało skuteczny. Owszem, mógł powalić zwierzę, ale pod warunkiem doskonale celnego i głębokiego trafienia w samo serce, co nie było łatwe. Stąd też na tak duże zwierzęta najczęściej polowano grupowo, często z użyciem psów. Otaczano je konno, a następnie kłuto włóczniami i uderzano toporami. W ten sposób często także zabijano dziki. Otoczone przez psy były łatwym celem dla jeźdźca, a wysoki koń jednocześnie chronił jeźdźca przed ostrymi, świńskimi kłami. To właśnie z ich powodu w trakcie polowania pieszego z łukiem w ręku dziki stawały się jednymi z najgroźniejszych bestii. Nie bez kozery dawne przysłowie myśliwskie głosiło: idziesz na niedźwiedzia, szykuj łoże, jeśli na dzika, mary. Przy czym mary to nosze dla zmarłych. Dziś może to się wydawać dziwne, że zgodnie z tym przysłowiem dzika uważano za groźniejszego od niedźwiedzia. Warto tu jednak zauważyć, że w średniowieczu największe odyńce były większe niż współcześnie i ważyły po kilkaset kilogramów. Uzbrojone w potężne kły po trafieniu włócznią czy strzałą stawały się nieobliczalne. Rozjuszone często szarżowały w kierunku myśliwego, jednym ruchem ryja mogąc rozpruć tętnicę udową czy brzuch człowieka. Nie od parady wyrastające z dolnej szczęki dzika kły zwane są szablami. Górne, zwane fajkami, służą niczym osełka, ostrząc szable przy każdym ruchu szczęk. Tak długimi i ostrymi zębami niedźwiedź nie dysponuje. Jak zatem polowano na niedźwiedzie? Jak można było przeczytać w Krzyżakach Sienkiewicza, główny bohater Zbyszko z Bogdańca wybrał się na niedźwiedzia, by zdobyć sadło konieczne do kuracji chorego Maćka. Jaką broń zabrał ze sobą? Oto opis pierwszego ciosu. Cytuję. Niedźwiedź ryknął krótko, w jednej chwili podniósł się na zadnie łapy, rozwarwszy przednie jak do uścisku. Tego właśnie czekał Zbyszko. Zebrał się w sobie, skoczył jak błyskawica i całą siłą potężnych ramion oraz własnego ciężaru wbił widły w piersi zwierza. A zatem widły. Choć powieść ta, mimo iż oparta o wydarzenia historyczne, jest oczywiście fikcją, to dość trafnie opisuje sceny z dawnych polowań. Na niedźwiedzie rzeczywiście polowano przy użyciu broni drzewcowej. Długa włócznia na niedźwiedzie zakończona była mocnym grotem, często rozdwojonym niczym widły, czy posiadającym specjalne poprzeczki czy zastawki zapobiegające zbyt głębokiemu wbijaniu i grzęźnięciu włóczni w ciele niedźwiedzia.
Oczywiście samodzielne zasadzanie się na niedźwiedzia w lesie i wabienie go miodem, jak zrobił to Zbyszko, to wyraz nonszalancji. Zbyszko oprócz wideł miał co prawda przy sobie także topór i to nim, jak wynika z powieści, zadał ostateczny cios, powalając zwierza. Wcześniej oczywiście, jak być może pamiętacie, Zbyszko otrzymał niespodziewane wsparcie i gdy opadał już z sił, drugie widły w niedźwiedzia wbiła tajemnicza, zakapturzona postać, która wyłoniła się z gąszczu. Toporem! Krzyknęła. Zbyszko posłuchał. A zatem drzewce zakończone grotami i topory. Rzeczywiście, taki ekwipunek stanowił we wczesnym średniowieczu oręż przeciwko grubemu zwierzowi na polowaniach, jak wyczytać można z ustaleń historyków. Grubego zwierza bronią tą najczęściej rażono jednak z końskiego grzbietu. Co do mniejszych zwierząt, typu zające, sarny, czy nawet jelenie i dziki, to wykorzystywano oczywiście głównie łuki. To ten rodzaj polowania, jaki wykorzystywali przed tysiącami lat także nasi prehistoryczni przodkowie, łowcy zbieracze z późnego paleolitu. Skradanie się, podchodzenie zwierzyny i w końcu precyzyjny strzał. Co ciekawe, bronią powszechnie stosowaną na polowaniach we wczesnym średniowieczu były także proce. Mowa tu o broni działającej na zasadzie dźwigni, nie rozciągającej się gumy, tak jak mogłaby proca dziś się kojarzyć. Ta pierwotna broń miotała sporej wielkości kamieniami i co może trudno sobie wyobrazić, w rękach doświadczonego myśliwego była bronią bardzo precyzyjną, o celności zbliżonej do broni palnej. Do zabicia grubego zwierza, takiego jak tur, żubr czy niedźwiedź, nie była ona oczywiście wystarczająca, miała zbyt małą siłę rażenia, ale w stosunku do mniejszych zwierząt, zwłaszcza ptactwa, była idealna. Ptaki posiadają pneumatyczne, puste w środku kości, które bardzo łatwo jest pogruchotać. Gdy mowa o polowaniach w średniowieczu, warto powiedzieć, czym właściwie one były w tym czasie, bo miały one zdecydowanie inny charakter niż współcześnie. Dziś myślistwo to przede wszystkim forma rozrywki, hobby, rodzaj dodatkowej aktywności niezwiązanej z przetrwaniem. Wtedy owszem, także pojawiał się już ten aspekt. Organizowano wielkie polowania dla możnowładców, gdzie można było się popisać, ale przede wszystkim chodziło jednak o zdobycie pożywienia, skór, cięci w dołku czy innych materiałów codziennego użytku. Wczesnośredniowieczne polowania pod tym względem były zatem bardziej zbliżone do polowań pierwotnych. Nie były już jednak, co też warto podkreślić, głównym, ale dodatkowym tylko sposobem zdobywania pożywienia.
Tysiąc lat temu ludzkie społeczności były już na tyle rozwinięte, oparte na rolnictwie i hodowli zwierząt, że z dzikich zasobów pokarmowych korzystano rzadko. Szczególne znaczenie miały one tylko w okresach głodu, klęsk żywiołowych, czy na przykład przed wyprawami wojennymi, czy wielkimi bitwami, kiedy to organizowano zakrojone na szeroką skalę masowe polowania z naganką, by pozyskać jak najwięcej mięsa, zrobić zapasy i zabezpieczyć się na trudny czas. W takich sytuacjach nie przebierano już w środkach, liczyła się skuteczność i masowe pozyskanie mięsa. Zwierzęta zapędzano na wielkie sidła, uplecione mocne sieci rozstawione gdzieś na skraju leśnej polany, a następnie zabijano je przy pomocy noży, włóczni czy toporów. W takich polowaniach uczestniczyły nierzadko całe osady. Na co dzień jednak polowania stanowiły jedynie uzupełnienie diety. I tu najbardziej sprawdzały się drobne sidła. Nie było wtedy co prawda jeszcze metalowych potrzasków, ale stosowano już całą masę kreatywnych i zmyślnych pułapek z wykorzystaniem elementów drewnianych, sprężynujących zapadni, zatrzasków. Stosowano też plecione sidła, wnyki z mocnych linek i sznurków, a nawet specjalne doły, w które wabiono zwierzęta za pomocą smakowitej przynęty. W tego typu polowaniach specjalizowali się zwłaszcza chłopi, którzy nierzadko mieli zakaz polowania na grubego zwierza. Przy pomocy wnyków tępiono także wilki zbliżające się do osad ludzkich i zagrażające zwierzętom gospodarskim. Wczesne średniowiecze to czas, kiedy nikt nie wyobrażał sobie jeszcze, że przyrodę trzeba będzie kiedyś chronić, że gatunki mogą wymierać. Naturę eksploatowano bez żadnych zahamowań. Ludzkie osady na ziemiach polskich były jedynie małymi wysepkami pośród bezkresnej dziczy, co dopiero wieki później zaczęło się zmieniać. Gdy tysiąc lat temu tury zaczęły się wycofywać z reszty Europy, u nas wciąż jeszcze miały się doskonale. Na ziemiach polskich zachowały się najdłużej. Dopiero w czternastym wieku stały się rzadkie, a przywilej polowania na nie był już jedynie w rękach książąt. Tury przetrwały do początku siedemnastego wieku, po czym zniknęły na dobre. Ziemie polskie były ostatnim miejscem na świecie, gdzie żyły. Wczesne średniowiecze w Polsce to ostatni czas, kiedy wciąż jeszcze tury miały się dobrze. To ostatni czas, kiedy wraz z żubrami biegały jeszcze w ogromnych stadach niczym bizony po amerykańskiej prerii. Były także dzikie konie, tarpany.
Żeby uzmysłowić nam, jak wyglądały wtedy proporcje polskiej ludności do dzikich zwierząt zamieszkujących ziemie polskie, wystarczy powiedzieć, że samych jeleni było wtedy więcej niż ludzi. Saren natomiast nawet dziś jest blisko milion, a zatem prawie tyle co wszystkich ludzi w Polsce tysiąc lat temu. No więc gdyby dodać do siebie wszystkie sarny, jelenie, łosie, żubry, tury i tarpany razem i zestawić tę liczbę z populacją wczesnopiastowskiej Polski, to okazałoby się, że ludzie stanowili zaledwie promil. Do tego trzeba dodać także liczne drapieżniki, wszędobylskie wilki, niedźwiedzie, rysie. W takiej oto dziczy żyli nasi średniowieczni przodkowie. Nawet czołowy polski przyrodnik, jakim jest mieszkający na skraju Puszczy Białowieskiej Adam Wajrak, może jedynie pozazdrościć średniowiecznym przodkom, którzy tuż za progiem własnych chat nierzadko mieli wyrastający dziewiczy las, pierwotną puszczę, rezerwat o ekosystemie tak bujnym i nieskażonym, jakiego nawet Białowieska Puszcza może pozazdrościć. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.